Alan ma zaledwie 6 lat. Plany, marzenia. Uwielbia zabawę, bardzo często się śmieje. Kocha życie. Niestety na jego drodze stanęła choroba. Bardzo kosztowna, bo na leczenie potrzeba aż 17 milionów złotych. Do niedawna nic nie wskazywało, że Alan zmaga się z DMD.
Jest to choroba, która powoduje stopniowy zanik mięśni, osłabienie jego mięśni, co może spowodować, że Alan usiądzie w pewnym momencie na wózek inwalidzki, no bo po prostu straci siłę w nóżkach. Później może właśnie dojść do tego, że będą po prostu kolejne partie mięśni osłabiane, czyli rączki, czyli mięśnie przy kręgosłupie, czyli to może spowodować, że Alanek się położy do łóżka, tak, będzie leżał.
Z chorobą tą się rodzimy, tylko że do trzeciego roku życia nikt jej nie jest w stanie zauważyć, bo do trzeciego roku życia człowiek ma inne białko, czyli po trzecim roku życia dopiero przychodzi w dystrofinę, która jest uszkodzona i dopiero po trzecim roku życia można w jakimś stopniu zauważyć uszkodzenia, ale u każdego dziecka to inaczej jest. Jedne wcześniej, inne później. Mówi się, że do szóstego widać. U Alanka to zauważyliśmy w wieku 5,5 roku, jak przyszedł do szkoły, jak było widać różnicę w jego wzroście. I to nas zaniepokoiło, że delikatnie był wolniejszy od dzieci. Też się poruszał, nikt by normalny na ulicy nie dowiedział się nawet, że jest chory, bo funkcjonował normalnie, troszeczkę wolniej, ale normalnie. Dzięki temu, że zrobiliśmy badania z krwi, wyszły nam podwyższone wyniki wątrobowe, które były niepokojące. Prawdopodobnie niewydolność wątroby na początku wyszła. Pani doktor po oględzinach Alana, po powiększonych łydkach i po tych wynikach i po sprawdzeniu jakości serca, czyli stwierdziła kardiomiopatię, czyli wadę serduszka, niedomykalność lewej komory. Postanowiła nas wysłać do Warszawy, do szpitala na głębsze oględziny, gdzie mieli po prostu większą wiedzę o różnych innych dolegliwościach, leczeniu. To spotkaliśmy panią doktor, która się zajmowała takimi dziećmi. Od razu pobrała krew do badań, wysłała je do Niemiec, do instytutu, żeby potwierdzić chorobę Alanka. I niestety po 2 miesiącach otrzymaliśmy wynik, który dla nas był szokiem, przerażeniem.
I tak naprawdę im więcej czytaliśmy o tej chorobie, tym bardziej byliśmy załamani tym, co może się wydarzyć z naszym synem.
Rodzice pomocy dla syna szukali w Polsce, w Europie. Okazało się, że Alanek pomoc może uzyskać w Stanach Zjednoczonych.
Przez przypadek natrafiliśmy na informację o Fundacji My Tomorrow, która się zajmuje różnymi schorzeniami i pomaga rodzicom w znalezieniu odpowiedniego leczenia. Konsultacja przebiegła bardzo szybko, mieliśmy pomoc od nich bardzo wysokiej jakości. No, była bardzo przyjemna rozmowa z lekarzem, który nam powiedział, co możemy zrobić i w jaki sposób. Skierował nas od razu do osoby, która się tym zajmuje, która nam powiedziała o możliwych leczeniach w Stanach i gdzie możemy się leczyć. Mogliśmy wybrać nawet szpital. Dla nas wybraliśmy Boston Children's Hospital, który wydawał nam się najlepszy i z nimi porozmawialiśmy na temat możliwości właśnie leczenia i dostaliśmy od nich informację, jaki to będzie koszt. Czyli 17 milionów złotych, które musimy uzbierać, żeby polecieć do Stanów i żeby Alan dostał możliwość kuracji genetycznej, tej terapii.
Niestety w tym przypadku goni również kalendarz. Takie pieniądze potrzebne są do 30 września.
Dostaliśmy właśnie taki termin do 30 września na kwotę 17 milionów, a po 30 września ta kwota wzrośnie. Nie wiemy na dzień dzisiejszy ile, ale na pewno wzrośnie. Tutaj też czas odgrywa to, żeby właśnie jak najszybciej Alanek dostał tą terapię genową, bo czym bardziej ta choroba zniszczy jego mięśnie, no to już nie odbudujemy tego, po prostu już
Zostanie z nim do końca życia.
do końca życia zostanie to.
Rodzice chłopca pomocy szukają wszędzie, sami organizują zbiórkę, ale mają również wsparcie wielu osób, często nieznajomych, którzy dla Alanka chcą jak najszybciej zebrać potrzebne środki. Każde wsparcie jest bardzo ważne. Jeżeli możecie wpłacić pieniądze, to tu macie potrzebne dane. Jeśli udostępnicie ten film, również pomożecie. Za każde wsparcie w imieniu Alanka i jego rodziców dziękujemy.
Najlepsze dla nas w tym momencie by było udostępnienie informacji do jak największego grona osób, które mogą nam pomóc, wesprzeć nas w każdej możliwej, czy licytacją, czy udostępnieniem, czy filmikami, czy challenge'ami, no wszystkim tym, co pomoże nam zebrać tak ogromną kwotę.